Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony PWS, witam was w kolejnym odcinku z GTA 3 The Definitive Edition na moim kanale. Powracamy sobie, lecimy z fabułą, musiałem po poprzednim odcinku zakupić trochę broni i kamizelkę kuloodporną, którą już zdążyli mi jedni panowie z gangu leciutko, o właśnie, strzelać. Nie mam ze sobą pojazdu, więc będzie trzeba przed nimi szybko uciec na nogach. Pobiegniemy sobie do Asuki, chociaż miałem ochotę iść do Ray'a Machowskiego i zrobić u niego misję. No, ale zacznijmy od Asuki. Na ten moment nie strzelaj, że no nie, no. Oni wszyscy mają bronię, super. Za chwilę nie będę miał kamizelki z powrotem. A pan policjant nic w ogóle nie reaguje. To jest super. Oni są tu wszędzie, co to jest w ogóle? No nie, no. Jeszcze się okaże, zanim tam dojdę, to zginę. Dobra, już jesteśmy blisko, oni mnie gonią, prawda? Tak, gonią mnie cały czas. Dajcie mi rzecz spokój.
Maria and I have gone shopping. Our source in the police has informed us that one of our drivers is a strangely animated undercover cop. He's more or less useless out of his car, so we've tagged it with a tracer. Make him bleed.
Dobra, moment. Ja muszę się ich pozbyć, bo oni nie dadzą mi spokoju. Albo moment, kałacha wyjmę. No chodźcie tu. Cwaniaczki. Gdzie oni są? Słyszę ich, ale nie widzę. Aha, dobra, oni są tutaj. Dobra, po problemie. No ale nie mamy kamizelki, nieważne. Czekajcie, przeczytam sobie jeszcze raz, co mam zrobić. Sekund. Aha, to jest jeszcze nie, czekaj. Maria zakupy, nasze źródło. Okej. Dobra. Bierzemy Stingera, jedziemy.
Mhm, no to... <laughs> Nie no. Nie, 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 nie. Szybko, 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 szybko. No to jest nie... Czemu tutaj każdy do mnie strzela? To są w ogóle chyba ci panowie od króla Courtneya, który z tego, co mi się wydaje, też nas sprzedał Catalinie. No, ale nieważne, dobra. Lecimy dać nauczkę jednemu panu. Nie powinno być daleko. Jestem ciekawy, czy mamy rozwalić go, czy tylko samochód. Za chwilę się przekonamy. No, źle pojechałem, ale to nieważne, bo tu już możemy skręcić w lewo. Ta. No to jest w ogóle... Nie, to myślałem, że tu jest... Chociaż nie, no dobrze, dobrze myślałem. To jest kasyno Kenjiego, okej. Wow. Czy to jest jego samochód? Okej, leci sobie jakiś ziomeczek. Ale on to auto już ma... On to auto już ma uszkodzone, więc chyba nie będzie aż tak ciężko go... O, haj, mam trzy... Op. Dobra. A, panie policjancie, proszę dać mi spokój, bo muszę tutaj... Dziękuję. To było na tyle, <laughs> mamy po misji, super. Ja sobie pójdę zapisać, żeby mi się życie odnowiło. To na pewno. I weźmiemy... Dobra, to pojedziemy już tędy. I weźmiemy misję od Raya tym razem. Jestem ciekaw też swoją drogą, ile jeszcze zostało fabuły. Sprawdzałem sobie wcześniej. To tak mniej więcej szacowany czas, ile trwa jakby fabuła w GTA 3 to 16 godzin, to jest całkiem dużo. Jak na taką gierkę. No ale cóż. Dobra. Jesteśmy przy garażu. Wysiadamy i idziemy zapisać. O nie tu. Tutaj. Dobra. Zaryzykowałbym. Dwulicowy Tanner. To było jego nazwisko? Być może, nie wiem. Zaryzykował... Aha, nie odnowiło mi się życie. Czyli to tak nie działa tutaj, no dobra. To słabo. Czy będę miał gdzieś, gdziekolwiek jakby... Okej. Kurde, teraz tak sobie myślę, że mogłem nie robić tych misji z budki, no ale jak wszystkie robimy, to wszystkie. Czy będę miał gdzieś okazję do odnowienia sobie życia tutaj? Chyba nie. No dobra. Idziemy do kibla. Spotkać się z policyjnym tajniakiem. Czekajcie, tak sobie zaparkuję, żeby mieć od razu jak wsiąść. Uciszyć kapusia.
That scumbag, McCaffrey! He Took more bribes than anyone. He thinks he's gonna get an honorable discharge if he turns state evidence. He just squealed. He's under armed protection in Witchneck property down in Newport, some apartment behind a car park. Torch that place. That's it. Flush him out and you hunt him down. Make sure he never talks to nobody.
O, to dość drastyczne mi się <laughs> wydaje. Musimy spalić komuś mieszkanie, dom. O, jeszcze nie z tej strony wyszedłem. Okej. Czy będziemy potrzebowali do tego... Znajdź miejsce, w którym przebywa, podpal tę budę. Musimy podpalić miejsce, gdzie przebywa pan McAffrey. I go Dobra, nie. O nie, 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 proszę, nie wywróć się. Bo czy ja do tego będę potrzebował miotacza ognia, czy dam radę to zrobić po prostu na przykład granatem? To też jest dobre pytanie. Ale zaraz się przekonamy. Wow, ale zarzuciło. To jest tu koło Paint Spraya, to w sumie nawet dobra miejscówka. Dobra. I co ja mam z... Czy ja mam tam... Nie. Czekajcie. Czy ja mam tam rzucić granat? Dobra. Oj nie. Oj nie. <laughs> To nie mogło się udać. Jeszcze nie tak. Trzeba bliżej podejść chyba. Jeszcze bliżej. No co jest? Poczekaj. Mam jeszcze 38 prób, więc raczej... Nie, no nie mogę z niego celować, więc... Nie. Jeszcze zaraz się zabiję, to będzie w ogóle. No jak nie będę strzelał, to raczej nic się nie stanie. Ojej, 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 jak mam to podpalić? Jakiś pomysł? Ty, a jakbym na samochodzie stanął? To brzmi jak plan, czekajcie. Tylko że jak się ten granat odbije, to mamy po aucie. Czekaj, jak stanę, to powinno być git. Dam radę w ten sposób. Dobra. To jest jedyna próba, jak się nie uda, to jest lipa. Wow, odbił się granat. I ginę, i ginę, i ginę. No i niestety ginę. No dobra, jeszcze raz, poczekajcie.
That scumbag, McCaffrey! He took more bribes than anyone. He thinks he's gonna get an honorable discharge if he turns state evidence. He just squealed. He's under armed protection in Witchneck property down in Newport, some apartment behind a car park. Torch that place. That's it. Flush him out and you hunt Him down. Make sure he never...
Czy jest gdzieś... Znajdź miejsce, gdzie przybywa. Okej, a poczekajcie. Tu jest... Ale tu są granaty tylko. Tu nie ma znaczy tego. Ja szukam miejsca, gdzie mógłbym miotacz ognia dorwać, ale nie wiem w sumie. Wow. Wow. Okej. Ale tu nic ciekawego nie ma. Wyjdziemy na zewnątrz. O, ludzie się tłuką, super. O, Czy jakby na pewno ja to muszę granatem zrobić? Tego też nie jestem pewien. No nic, będziemy próbować. Ewentualnie, o, tu jest w ogóle życie, spoko, będę pamiętał. Przy parku, gdzie są kible, gdzie odbieramy <laughs> misję, jest życie. Będę próbował tym sposobem, a jak się nie uda, to będzie trzeba skądś miotacz ognia dorwać. Czekajcie, podjedziemy tędy. No ze skoku raczej nie uda mi się takiej ewolucji zrobić, żeby... Ty, a poczekaj, okej, a może tu jak się ustawię, to dorzucę stąd, czy nie? Czekajcie. Tak w sumie nie przemyślałem tego wcześniej. A może się udać. Czy tak dorzucić? O! Coś jakby miało wyjść. Oj, troszeczkę dalej. Kurde, źle się ten granat odbija. Dorzuciłem, lol! Ale ograłem system, git. Wykończ McCaffrey'a, gdzie on jest? O, jeszcze ktoś do mnie strzela, super. Dobra, wsiadamy szybko i lecimy za nim. Nie, nie rozwalcie mi autka tylko. Dwie gwiazdki. To nie jakoś dużo. Dobra, Stinger Yakuza jest dość szybki, więc powinno nam się... Gdzie on pojechał? O, tu jest. Nie spadnij na dół. Dobra. Policja jak zwykle niczego nam nie ułatwia, no ale... No co on będzie dookoła jeździł? Gościu, chodź tu. Tak, oczywiście. Dobra. Teraz się rozpędzimy i powinniśmy go złapać. Wow. No, prawie wyszło. Wpadłem w poślizg niestety. Dobra, gonimy dalej. Chodźżeż tu, gnido.
Okej, oj, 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 odsuńmy się. No i super. Mamy go. Okej. Czy ryzykować bez zapisu Kenjiego Kasena zrobić misję? Możemy spróbować. A bez zapisu. Szybciutkie te misje, muszę przyznać. Myślałem, że będą dłużej trwały.
When trouble looms, the fool turns his back, while the wise man faces it down. The Colombian cartel have ignored repeated requests to leave our interests in liberty well alone. Now they are negotiating terms with the Jamaicans in order to humiliate us further. They are finalizing a deal across town. Take one of my men, steal a Yardie car, and go pay your respects to the Colombians. Our honor demands that you leave no one alive!
Okej, no tak. Kartel spodziewa się kogoś od Jamajczyków. Idź ukradnij ich samochód, znajdziesz taki... Tak, to jest właśnie ten gang, który mnie teraz napieprza cały czas, Jamajczycy. No dobra, to idziemy po ich samochód. Okej, a gdzie jest Newport? Tak na początek, będę miał to gdzieś opisane. Chyba nie bardzo. To jest siedziba Asuki, to raczej nie. Czekajcie, oni takim jeżdżą. Czekajcie, to jest wyspa Portland. Czy tu jest Newport? Czy jakby ja coś źle zrozumiałem? Czy tak może być? Kradnij samochód Jamajczyków. A jakbym... Co tu się odwala? Nie, to jest Stinger. Jakbym znalazł kogoś od Jamajczyków na przykład w samochodzie i bym mu zawinął auto. To nie jest ktoś od Jamajczyków. To nie są oni. Tam też raczej takiego nie dostanę. Czekajcie. Tu jakaś babcia jedzie, to nie. Znajdziesz taki w Newport, tylko gdzie jest Newport teraz? Ja nie ogarniam zbytnio na mapie, gdzie leży Newport. O. Co do mnie strzelasz, Boże. Fajnie jakby któryś z nich... Ej, tu mam gościa z Jamajczyków, czekajcie. Czy nie jest... No pewnie, że to są on. Dobra, git. Jedź po swój kontakt. Ogarnięte, super. Samochód trochę uszkodzony, ale to nic. O, tu jedzie kolejny taki sam i znowu jedzie taki sam i znowu <laughs> jedzie taki sam. Teraz oczywiście dużo takich samochodów będziemy widzieć. I oni cały czas do nas prują. Nie dość, że kartel na nas się uwziął, to jeszcze oni. Zaraz, no nigdzie nie będziemy mogli przejechać, żeby ktoś nas nie chciał nas zabić. Proszę, mógłbyś się pospieszyć. Dziękuję. Spotkanie będzie na parkingu szpitalnym w Rockford. Dobra. Ja sobie tu wykręcę tylko. I lecimy.
Dobra. O, ciekawe, czy będę mógł tu na skróty wjechać. Chyba tak. No, skąd oni wiedzą, że ja tym samochodem jadę? No tak, jeszcze jakieś SMG mają, super. Dobra. Ja mam tylko 100 HP, nie mam kamizelki, co może utrudnić mi ciśnij klakson. Okej. <clears throat> Zabij wszystkich Kolumbii. Wow, czekajcie, bo trzeba się troszeczkę skupić. A, to jest ta walizka. Czekajcie, wezmę sobie może najpierw teczkę odebrana. Czy ja to też mam zniszczyć? Odsuń się, kolego, może. Czy to o to chodzi? Kenji mówił, że ich honorem jest to, żeby zginęli wszyscy. No właśnie, super. <clears throat> Ej, to jest ten szpital, z którego ostatnio wychodziliśmy po tej misji z tymi ludźmi, co się chcieli wysadzać non-stop. Tak mi się wydaje chyba, że to jest ten. Dobra. Odwozimy teczkę do kasyna i mamy wszystko załatwione. Ogólnie tak sobie myślę. Z tego co... Nie, jeszcze mi wybuchnie ten samochód zanim... Co to podskoczyło, ty? Tak sobie myślę, jak tak przechodzę tę misję, że... Ogólnie w GTA 3 jest mało misji ze strzelaniem się, jest dużo jakby jeżdżenia, dużo różnych innych rzeczy. A jest bardzo mało misji, gdzie trzeba strzelać. Teraz dopiero pojawiły się takie, można powiedzieć, otwarte konflikty, a tak to coś w samochodzie, tutaj kogoś zawieźć, gdzieś przywieźć, uciec przed policją trzeba. No, taka moja obserwacja. Nie wiem, czy mam rację, ale tak mi się wydaje. Wow, jaki poślizg. Dobra, jesteśmy w kasynie. O, nie z tej strony, ale to tędy sobie wjadę. Okej. I cyk. Serio? Musi być animacja, jak tam wchodzę? <laughs> Czy mogłaby się po prostu misja zakończyć? No i 25k zgarnięte, spoko. O, ten gościu się tu zaciął w ogóle, super. Dobra, ile mamy? 17 minut, to myślę, że jeszcze jedną misję zrobimy, tylko pojadę zapisać grę. Wow. Okej. Tylko gdzie pojedziemy? Potem nie ma już Asuki Kasen w ogóle, jest tylko Kenji i Ray Machowski. To może od Raya Machowskiego byśmy wzięli misję. To jest dość nowa postać. Co ja robię z tym samochodem? To jest dość nowa postać.
I u niego tak na dobrą sprawę wzięliśmy dopiero jedną misję. A ja nie potrafię jeździć samochodem. Co jest dziwne, bo w sumie wcześniej udawało mi się bardzo ładnie jeździć tym samochodem i nic się takiego nie wydarzało. Dobra, nieważne. Jedziemy zapisać i bierzemy kolejną misję. Wow, ten co wyprzedził. Ciekawe, czy jeszcze jakby misje od Asuki będą, czy to już jest koniec. Też tak dziwnie się trochę to zakończyło, że no, nie wiem, poszłyśmy z Marią zakupy i ty zrób zadanie i wszystko. Dobra, niech będzie tu zapis. Bierzemy autko i lecimy jeszcze po jedną misję w tym odcinku. Bardzo krótkie i bardzo jakoś sprawnie mi wychodzą, znaczy bardzo krótkie są te misje i bardzo sprawnie je robię. Więc myślę, że 4 to będzie idealnie. Była jedna misja u Asuki, jedna u Raya, czy teraz będzie druga u Raya i jedna u Kenjiego. Dobra. Teraz tu. Mam cichą nadzieję, że powoli to GTA się kończy, wiecie? Już tak przeciągam, przeciągam, przeciągam tą serię, chciałbym ją skończyć. I mam nadzieję, że będzie to w niedługim czasie. Towarzysze broni.
Hey, kid, over here. An old army buddy of mine runs a business in Rockford. We saw action in Nicaragua back when the country knew what it was doing. Anyway, some cartel scum roughed him up yesterday. Said they'd be back for some of his stock today. He's gonna need backup, and in return, he'll give you knockdown rates on any hardware you buy. I'd go myself, but the old sciatica's playing up. <coughs> So, good luck.
No spoko. Z tym, że mi zniżki na broń nie są potrzebne, bo mam kupę siana, <laughs> więc nie wiem, czy te zniżki w ogóle jakby są potrzebne, no ale skoro dają, to weźmiemy je. Tu gdzieś był wyjazd, z tego co pamiętam, chyba był tutaj. I tu było... A nie, jesteśmy z drugiej strony, dobra. To z drugiej strony jest to życie. Okej, jedziemy pomóc panu koledze naszego kiblowego zleceniodawcy w powstrzymaniu kartelu, żeby nic mu nie zabrali, w zamian dostaniemy zniżki na broń. Jestem ciekaw, jakie te zniżki będą. Chociaż widzę, że nie idziemy do standardowego ammunition, tylko gdzieś tutaj, więc może to będą zupełnie nowe bronie, co by było w sumie fajne, bo zawsze jest ciekawiej korzystać z nowych rzeczy. Dobra. Wow, czołg tu stoi. Będę mógł czołg kupić? Fajnie.
Ahead, but I thought there'd be more of you. Can't believe those yellow-belly bastards left me without proper cover again. Well, three arms are better than one, so grab whatever you need. Those Colombians will be here any minute.
Ale dobra, jak ja mam tam wejść po to, bo widzę, że tutaj... I jakie tu są ciekawe... O, wezmę sobie kamizelkę, dziękuję. Jak ja mam tu wejść? Ja tu nie, no nie wskoczę tu. Czy ja to... Nie, ja po prostu chyba nie mogę tego wziąć. Czy mogę? Wow, czekaj, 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 zaraz tu... Zaraz coś zbagujemy, ja tam wejdę. Bo może... O nie, dobra, jadę, już nie wejdę. Nieważne. Ej, tu leżą bronie, jak jestem upośledzony.
Hot damn, they're here. Lock and load!
Czekajcie, M-kę sobie weźmiemy. Ej, nie mogę... Czemu nie mogę strzelać? Co jest? Ej, za... Wow, ty! No co jest? Coś się zacięło, nie mogłem strzelać. O, już mogę, okej. No chciałem więcej misji ze strzelaniem, to mam, proszę bardzo. Walimy do Kolumbijczyków. Nie! O nie, on ma... O, super. Dobra, czekajcie, trzeba to trochę inaczej rozegrać. Bo... Nie, no ale też to jest tak, że zablokowałem się tam. Nie mogłem się ani ruszyć, ani strzelać, więc... Dobra, zrobimy to jeszcze raz. Ogólnie to był... Ja wiem, kto to był, ten kolega naszego pana wtyki z policji, bo ta postać też pojawia się w chociażby GTA Liberty City Stories, z tego co pamiętam. On prowadzi tutaj swój sklep właśnie z bronią oraz jest, nie wiem, ja kolegą bym go nie nazwał, ale znajomym na pewno Tomiego Vercettiego z GTA Vice City i też jest znajomym Vika Vance'a z GTA Vice City Stories. To jest w ogóle chyba jedna z tych postaci, które są jakieś bardzo znane, bo to... Czekajcie, wiecie co ja zrobię? Zablokuję im tu wejście. Albo nie wiem, co jeszcze lepszego zrobię. Może czekajcie, wyjadę sobie tym tam, a tym zablokuję im wejście. Będzie zabawnie, nie będą <laughs> mogli tu wejść. O, nie mogę! Poczekajcie, to wykorzystam swój pojazd, najwyżej pójdę. A nie, to będzie w sumie dużo z tych, dużo aut później. Dobra, jakoś takich zablokuję. Przejdę sobie tu, wezmę sobie bronię.
Ray phoned ahead, but I thought there'd be more of you. Can't believe those yellow-belly bastards left me without proper cover again.
Mówię, że tu choćby po znowu.
Well, three arms are better than one, so grab whatever you need. Those Colombians will be here any minute.
Dobra, już wiem, że tu są bronie, nie jestem taki aż upośledzony. Aha, do M jest tylko 60 pocisków. Ej, nie, tam jest kamizelka. Zdążę jeszcze po tą kamizelkę szybko? Powinienem od niej zacząć tak swoją drogą. Ale okej, zdążyłem. Ustawię się jakoś tak, żeby ich wszystkich tu widzieć. Ale najpierw rzucę granatem, zobaczymy, co to da. Ogólnie widziałem, mają koktajle Mołotowa. Tam jest paczka też swoją drogą. Mają koktajle Mołotowa, mają shotguny, te takie bardzo niebezpieczne. Czekajcie, a nie, no mam kołowe menu broni. Czym ja się w ogóle męczę jakby z kółeczkiem myszki, no ale nie wiem. A i w ogóle zniknął mój samochód.
Hot damn, they're here. Lock and load!
Oj, dobra, to... O nie! Jak on tędy przyszedł?
You move, big man? It's no
Jak on tędy wszedł? Nie wiem, ale poradziliśmy sobie sprawnie, mam wrażenie, na początek z nimi. Ole, się przeraziłem, tego gościa tu z lewej. Czekajcie, muszę patrzeć tutaj i tutaj, żeby mnie czasami nie zaszli od boku. Czy oni się zbagowali tam? Mam nadzieję, że nie. Wolałbym nie iść, nie sprawdzać tego, ale chyba będę musiał. A jakbym im rzucił granata? <laughs> Granaty są zawsze dobre do sprawdzenia, czy ktoś tam jest. No jakby podziałały, czy średnio tak? O, odbagowali się, odbagowali się. A ten gdzieś tam pobiegł. Z której strony on wyjdzie? Czekajcie. No gdzie ty tam? Ty no, ten łeb się zablokował. Próbuję go po... O dobra, heada dostał, super. Ten gdzieś... On się zablokował? Co jest z nimi?
You gonna be sorry.
Czekajcie, granat kontrolny.
You gonna be sorry. You big tough Yankee boy.
Czekaj, czekaj, bo tu ktoś biegnie. Dobra. A ten gościu tam jest? Co się z nim stało? No. O Jezus, w poprzedniej misji się blokowali, w tej się blokują.
Gdzie on tam jest? Dorwę go tym granatem, czy nie bardzo? Dobra, git. Zniszczeni.
Hey, if I teamed up with you in Nicaragua, maybe I'd still have my arm. If you need any firepower, just drop by and take what you need from the lockers. Leave the cash under the bench. Now get out of here. I'll handle the cops.
Oczywiście, że sobie wezmę bronię, tylko poczekajcie, bo on coś powiedział, że gdybyś był wtedy w Nikaragui, to bym miał swoją rękę? To nieprawda. Dobrze to przeczytałem? No, gdybyś był... Ale nie, no dobra, jakby ja rozumiem, że GTA Vice City było później po GTA 3 i trochę oni zmienili, jakby wiecie, GTA ma różne momenty, różne, wiecie, lata, w których się dzieje, to chciałem powiedzieć. No i pewnie na ten moment, kiedy wychodziło GTA 3, to oni sobie wymyślili, że Phil właśnie stracił tą rękę w Nikaragui, a później było zupełnie inaczej. Ale to też jest ciekawe, bo pod względem linii czasowej Phil stracił rękę w latach 80., a GTA 3 dzieje się w latach 2000. To taka nieścisłość troszeczkę, mam wrażenie, fabularna. No ale dobra. Czekajcie, mamy M-kę, mamy strzelbę, mamy kałacha. Z tą strzelbą w ogóle można chodzić? Nie, ale ona jest OP. Tak swoją drogą. Dobra, został nam Kenji. My mamy 28 minut odcinka, więc co? Nie rozwodzimy się więcej nad Philem Cassidy, tylko to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli się podobało, stawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz i słyszymy się już następnym razem. Trzymajcie się, cześć.